Oto epicka walka o śmierć i życie. Łuk mu wyrwał, walnął mu z łuku. I jedna osoba miała patyk, czyli ten pigman, a druga osoba nie miała nic i była gorsza, bo była szkieletem. Ale kto wygra? Tego się dowiecie za 2 lata, dopóki nie skończą tej wojny. Wy w ogóle widzicie, co się dzieje w tej wojnie? Z tego, co widzę, to nie, to zrobię wam tak. I ten mu backflip zrobił. Pff. A ten go tak szybko walnął. To było szybko. I ten go nie zauważył i z góry na niego spadł. Trzymał mu głowę. Zrobiło tak. I family friendly content, więc nie zobaczycie, co on mu zrobił. Żartuję, zobaczcie. Pokonany. No to idę. Hełm. To se go założę. Albo nie, wezmę całą skrzynię. Jestem. Kładź skrzynię i odjeżdżamy. Okej. Potaj, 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 potaj. I jechali, i jechali, aż w końcu dotarli. Ten zdobył 2 patyki, a ta sobie odpoczywała przy kominku. Razem byli przy kominku. Aż nagle zaatakował ich slime. Blum, blum, blum. I znowu musiał walczyć on. No to slime mu naskoczył na łeb. Ten go odbił bardzo wysoko, wziął patyk i go uderzył, i go złapał dwoma patykami. Jeden patyk mu odpadł, wbił mu w oko, drugi patyk mu ktoś specjalnie dał i poleciało na niego i spadło temu slime'owi do buzi. I okazało się, że muszą bić się na śmierć i życie. Ten mu w ogóle wyrwał oko i ma oko z patykiem.
I uwaga, uwaga. Best fight. Następny pokonany. I nagle z klatki wystaje T-Rex. Wszyscy uciekają. Ona próbowała go zaatakować, ale została pożarta. Pomocy! Aaaa! Proszę, niech ktoś pomoże! Aaaa! I nagle okazało się, że ona uciekła do klatki obok. Dinozaur tam wszedł i wziął ją i pożarł całą. I świniaka próbował pożreć, ale zamiast tego wziął do buzi kłodę. Ta kłoda mu wyleciała z dupy i on prawie zmarł. Wziął tu, chciał go pożreć, ale wziął do buzi ognisko i tak się poparzył, że umarł. I nagle z buzi wyleciały mu spodnie. I też ona razem się połączyła. Wystarczyło tylko przeskoczyć i są znowu razem. Ale nagle znikąd pojawia się szkielet i znowu muszą walczyć. Szkielet go złapał za głowę. Rzucił bardzo wysoko i ten zamiast tego odreagował, uderzył go, także poleciało w was, czyli w ścianę i bili się razem, tak rękoma, o tak.
Bili się, bili, aż w końcu ten przypadkowo włożył do buzi patyk. Wcisnął go tak głęboko i wyciągnął tak, że szkielet skinął. I zostali uratowani. Nadeszła zima i zamiast tego się zmienił bałwan, a ten przyszedł znowu do swojej ciepłej krainy. I oto koniec naszej wyprawy.